Witam Cię bardzo serdecznie. Nazywam się Sławomir Zaczwiliacz, jestem trenerem biznesu. Chciałem Ci dzisiaj przedstawić skuteczną wizytę w 7 krokach. Pierwszym krokiem, jaki powinieneś zrobić, jest to powitanie. Dlaczego powitanie jest takie ważne? Jest to szansa i czas dla Twojego klienta, aby się z Tobą zapoznał, żeby mógł zapoznać się z Twoją osobą, po co do niego przyjeżdżasz. Bardzo jest ważne tutaj to, żebyś zaprezentował siebie, czyli jaką reprezentujesz firmę, z czym do niego przyjeżdżasz i w jakim celu. Następnym, drugim punktem w skutecznej wizycie jest potrzeby. W potrzebach najważniejsze jest, żebyś zadawał pytania otwarte. Nie zadawał pytań zamkniętych typu, czy podoba się Panu ta oferta. Dowiedz się jak najwięcej o tym, czego klient potrzebuje. Klient ma tutaj mówić, Ty natomiast masz słuchać. Nie na darmo się mówi, że mamy dwoje uszu, a jedną parę ust. To jest najważniejsza cecha dobrego handlowca. Potrafi słuchać. Trzecim etapem skutecznej wizyty handlowej jest zaangażuj klienta. Zaangażowanie tutaj ma za zadanie przedstawienie oferty, którą pokazałeś klientowi. Jeśli przyjeżdżasz z cennikiem, pokaż to klientowi. Jeśli masz jakąś próbkę materiału, próbkę tego, co sprzedajesz, daj klientowi niejako pomacać to, z czym przyjechałeś. Nie może tutaj mieć miejsca ukrywanie żadnych rzeczy, żadnych szczegółów oferty, z którą przyjechałeś. Czwartym etapem jest prezentacja. W tym etapie prezentujesz swój produkt. Pamiętaj, że najważniejsze jest tutaj, aby prezentować swój produkt językiem korzyści, a nie cech. Przypomnij sobie sytuację, kiedy poszedłeś coś kupować i sprzedawca zasypywał Cię informacjami, jakie dany produkt ma cechy, jaki kolor, jakie ma najnowsze oprogramowanie lub też jakie ma wymiary. To nie ma znaczenia. Najważniejsze jest, co dzięki temu. Jeśli kupujesz przykładowo laptopa i zależy Ci na małym, dla Ciebie najcenniejszą informacją będzie, że dzięki temu, że jest mały, schowasz go do torebki, że będzie poręczny. Jeśli kupujesz pralkę, pamiętaj o tym, że dzięki temu, że jest cicha, możesz nastawić pranie na noc, nie obudzisz domowników szumami pralki. Piątym etapem jest domknięcie.
W tym etapie domykasz całą wizytę handlową. Tutaj ustalasz wszystkie warunki. Warunki płatności, warunki dostawy. Wszystko to, które służy podsumowaniu tej wizyty handlowej. Przechodząc teraz do następnego punktu, jest on bardzo często pomijany wśród handlowców, jest to pauza. Pewnie się zastanawiasz, dlaczego pauza. Pauza dlatego, że jeśli klientowi podczas poprzednich 5 etapach wizyty nastąpiła niejako ma jakieś obiekcje w stosunku do poprzednich etapów, to będzie to ten etap, w którym Ci o nich opowie. Jest to etap, w którym jeśli pojawią się jakiekolwiek zastrzeżenia, to jest tutaj na to czas. Pomyśl sobie, czy nie lepiej zatrzymać się na tym etapie, aby rozwikłać wszystkie wątpliwości klienta, zamiast domknąć sprzedaż, klient wyjdzie zadowolony, po czym wróci. Być może będziesz obsługiwał następnego klienta, a wtedy ten klient, który poprzednio kupił u Ciebie produkt, powie, że jest niezadowolony. Nie dość, że masz jednego klienta, który jest niezadowolony, prawdopodobnie stracisz tego, z którym właśnie trwa wizyta handlowa. Dlatego jest to bardzo ważny etap wizyty handlowej. Siódmym etapem jest zaproponowanie czegoś jeszcze. W zaproponowaniu coś jeszcze wyróżniamy dwie metody. Jest metoda cross-sellingu i upsellingu. Cross-selling to jest dosprzedanie produktu powiązanego z głównym produktem. Przykładowo, jeśli idziesz kupować garnitur do sklepu, prawdopodobnie pani zaproponuje Ci krawat. Jeśli to jest upselling, to w momencie, gdy kupujesz garnitur, jest duże prawdopodobieństwo, że pani zaproponuje Ci perfumy. Jest to produkt niezwiązany z produktem głównym. Pamiętaj, że w tym etapie dosprzedawania produktów jest duże prawdopodobieństwo, że sprzedasz wartość produktu równomierną do produktu głównego. Pamiętaj, żeby nie robić tego instynktownie. Ucz się od innych, obserwuj na stacjach CPN-u, w sieci sklepów Rossmann jest stosowana technika upsellingu i cross-sellingu. Jednakże jest robiona mechanicznie. Pamiętaj, żeby uniknąć tej sytuacji. Ostatnio spotkałem się z sytuacją, gdzie pani pod koniec zakupów zaproponowała mi płyn do demakijażu oczu. Jest to nietrafione, ponieważ wykonywała to mechanicznie i nie było to pod klienta. Pamiętaj, żeby nie robić tego mechanicznie. Mam nadzieję, że pomoże Ci to wykonywać skuteczniej Twoją wizytę handlową.